Dziękuję, proszę pan radny Hoffman.
Ja chciałem się zapytać pana wójta Kierwińskiego, jeśli można, przeszkodzić.
Panie wójcie, budzimy się.
Ja chciałem wrócić jeszcze na... Przepraszam, no sekundkę tylko. Do ustawy śmieciowej. No pytają się mieszkańcy, jak będzie z tymi umowami, które teraz mamy aktualnie. Czy z dniem 30 czerwca one się jakoś znaczy samoistnie rozwiążą, czy my sami jako mieszkańcy musimy rozwiązywać umowy podpisane teraz z tymi z firmami, które wywożą te nieczystości.
Jest prośba tutaj do tego, żeby Państwo czytali tu nasze publikatory, gdyż tam podajemy informacje, tutaj do mediów odnoszę niedługo, ale jeżeli to jest wszystko kwestią zapisów dotyczących nowej umowy, ale najczęściej te umowy są albo bezterminowe, albo z możliwością rozwiązania za porozumieniem terminem wypowiedzenia.
Proszę, panie wójcie.
To jest najczęściej, to jest standard. W związku z tym trzeba przeczytać tę umowę i po prostu ją wypowiedzieć w odpowiednim czasie, żeby nie narażać się potem na podwójne opłaty jakieś.
Dodatkowy koszt.
To jest najlepsze rozwiązanie.
No, ustawa tego nie automatycznie
Nie, ustawowo w ustawie nie
Nie reguluje tego ustawa.
Ale właśnie o to chodzi, ale mieszkańcy się pytają, bo nie wiedzą.
ma właśnie czegoś takiego. To jest...
No umowa umową, ale jak wchodzi jakaś tam ustawa, powiedzmy sejmowa.
Nie, dlatego że proszę zobaczyć, że ustawa dała możliwość gminom podjęcia uchwał co do objęcia obowiązkiem wszystkich albo wybranej grupy społecznej. W tym wypadku myśmy przyjęli na razie wybiórczą grupę, czyli osób fizycznych, lub inaczej, budynków zamieszkanych tylko i wyłącznie, albo części budynków zamieszkanych dla celów mieszkalnych tylko i wyłącznie. Bo w części budynku, który jest wykorzystywany inaczej, na przykład na działalność gospodarczą, pozostają stare zapisy. I tutaj, gdybyśmy wprowadzili w uchwałach, że tak powiem, zdjęcie z podmiotów tych, na przykład gospodarczych, kontynuowania umów, wówczas ten stan prawny byłby taki, jak i dla mieszkańców domów, nazwijmy to, czy lokali mieszkalnych. Natomiast no tutaj są różne formy, różne gminy mają i tutaj nie mam zapisu ustawowego.
Janusz, na razie niech się nie śpieszy z tym, bo to jeszcze nie wiadomo jak.
<laughs> Jest też kilka innych rozwiązań.
Dobrze, dziękuję, dziękuję, panie wójcie. Panie Januszu, tak czy prawidłowy jest tak dobrze.
Tak, dziękuję, dziękuję.
Proszę kolejne pytania. Pani radna Szarek, proszę bardzo.
Ja może tylko przy tej okazji jeszcze powiem, że jest również taki ciężki temat, jak właśnie ten punkt selektywnej zbiórki, gdyż to wiąże się z bardzo dużymi wydatkami. My tego w budżecie nie przewidujemy, nie przewidzieliśmy takich dużych wydatków, więc mimo że ustawa nakazuje, parlamentarzyści wymyślili sposób. Niech sobie gminy to zrobią, zamietli to właściwie nie pod dywan, a pod gminy. Niech gminy sobie organizują, wydatkują i tak dalej. I ten obowiązek jest zapisany, że gminy muszą coś takiego zorganizować, lecz nie podano tam ani sankcji, ani terminów, więc my w miarę możliwości do tego też będziemy podchodzić. Zrobimy rozeznanie, przygotujemy dla Państwa, jak będziemy już mieli informacje na ten temat, takie Jakieś skonkretyzowane prośby o zajęcie się tym tematem, jeżeli chodzi o miejsce i wielkość wydatków, bo to nie jest nic ciekawego, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy nakazanych, że tak powiem, przez zewnętrzny organ z budżetów gminnych. I ten temat też będziemy niedługo omawiać, bo to jest przykra sprawa. Trzeba będzie wydać, nie wiem, pół miliona do 1,5 miliona na jakiś zapis ustawowy, który mówi, wy musicie zorganizować nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo za co. Do tej pory ustawy...
Panie wójcie, dziękuję. Wiemy to z tych spotkań komisji, tak jest, no.
Ale nie, proszę Państwa, ja tylko jeszcze raz, proszę Państwa, ustawy jak nakazują coś, to powinny za tym iść środki, ale tak nie jest, więc ja tylko informuję, że to jest temat przykry, my dalej się przygotowujemy, ale może być tak, że przez pewien czas nie będzie takiego
Ale tak nie jest, nic tutaj takiego będziemy nawet. Proszę.